Jeszcze raz zapytam, to ile muszę zjeść, żeby być zbawiony? Ile zjeść Komunii Świętej? No pytanie rodem z przedszkola, chociaż myślę, że nawet nie. W przedszkolu dzieci takich pytań raczej nie zadają. To ja zapytam tak, ile trzeba przeczytać stron Pisma Świętego, żeby zostać zbawionym? Albo ile wersetów trzeba znać na pamięć, żeby zostać zbawionym? Bądź ile razy trzeba mówić, że uwierzyłem i jestem zbawiony? No, pytanie naprawdę bardzo słabe. Możesz raz przyjąć Komunię Świętą i zostać potępiony, jeżeli uczyniłeś to świętokradzko z premedytacją. Ale to nie od ilości przeczytanych stron Pisma Świętego i ilości przyjętych Komunii Świętych zależy nasze zbawienie. Lecz jest jedna zasadnicza różnica. Jeżeli często, świadomie i z wiarą przyjmujemy Komunię Świętą, wzrastamy w wierze, wzrastamy w miłości i otrzymujemy bardzo dużo łask. Podobnie to nas uświęca, podobnie jak czytanie Pisma Świętego z wiarą, a nie tylko po to, aby pokazywać innym, ile ja to Pisma Świętego znam, bądź jaki ja to jestem oczytany. <laughs> Także pozdrawiam serdecznie.